Nie będę.
Lecę.
Motywująca muzyka w tle.
O, dobra, można skakać. O!
No tak. A jak, na którym jesteś levelu? Ile, ile masz progresu?
Ja mam pięć procent.
A ja mam dziewiętnaście, dlatego wracam się.
To jest dla bambików, chłopie. To małe kidy w to. A dobra, nieważne, umarłem.
Ty jesteś bambikiem i małym kidem, tak?
<laughs> Tak. Dobra, lecę. Dobra. Na pierwszej osobie. osiemnaście i dziewiętnaście i pyk. Ok, dobra.
To czekaj.
dwadzieścia.
Roblox miał glitcha, ale ja jestem jakoś daleko, więc poczekaj na mnie.
Ech, dwadzieścia dwa.
Poczekasz na mnie?
Nie. <laughs> Czekaj. Yy, tak czy siak dużo nie przejdę, bo tutaj już się zaczyna coś, co jest ponad, ponad moje umiejętności grania z pierwszej osoby.
No to będziesz grać na innej osobie.
Nie. Pierwsza osoba challenge to pierwsza osoba challenge.
Co? Kiedy taki challenge wyznaczyłeś?
Przed chwilą sobie. Dobra, dwadzieścia cztery.
Poczekaj na mnie chwilę, bo ja zniknąłem.
Full speed. dwadzieścia sześć. Ja na full...
Poczekaj na mnie chwilę, ja zniknąłem.
Ja wszystko... Ja wszystko na full speedzie lecę. A nie, jednak nie.
Co to ma być?
Ja ogólnie praktycznie pięć procent cały czas na full speedzie, jadąc prosto i nie skręcając, przeleciałem.
E, gdzie jesteś? Bo jestem na dwudziestu czterech.
Ja jestem na trzydziestu jeden i właśnie mnie zgniótł jakiś wielki kloc. Jest. Teraz jest jakiś parkour.
Ała. Ach to.
Trzydziestka... Trzy... A! Dobra, tu... O nie, to jest to.
O cholera. O cholera, czy to Freddy Fazbear?
Cholera.
O, ko, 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 ko.
O dobra, znalazłem haczyk jak... Dobra, dobra, B M X King powraca do akcji.
Nie jesteś nim.
Jest level, na którym powinno się skakać, ale nie, nie trzeba skakać, jeśli jest się wystarczająco rozpędzonym.
Ja stoję na levelu dwudziestym piątym.
Dwa, trzydzieści...
Nie! To jest zbyt po-, potężne.
Dobra, trzy, trzydzieści osiem to już jest giga proste. czterdzieści jest, myślę, że za trudne dla mnie.
O nie!
Oh my gosh!
O my god! Nie! Czemu ja to przeleciałem? Ktoś mi wyjaśni. Czemu to jest takie wkurzające czasami. Na jakim jesteś levelu?
czterdzieści dwa. Jaka jest jeszcze wersja tej gry? Halo? O nie, i znowu powtórka z poprzedniego odcinka. No nie!
Dobra, lecimy dalej. Halo?
Witam.
O.
Jakbyś pytał, co się stało, to, to po prostu wytłumaczę ci tym pod słowem internet pod koniec miesiąca.
Uch, dobra, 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 lecę dalej. pięćdziesiąt dwa to jest już koszmar. Nawet taki...
E, The Nightmare mówisz.
Nawet taki B M X King jak ja nie umie tego zrobić.
Tu trzeba wzywać młodego Budę. Ten kto wie, ten wie.
No.
Może, można byłoby go zapromować, żeby, żeby go obserwować na TikToku, ale po co?
Ale po co?
Po co? By były dla, dla nas konkurencją. Jakby to dziwnie nie zabrzmiało.
Dobra, pyk.
E,
Jakiś Giga Obama Sassy Balls nie przeszkodzi mi w byciu B M X Kingiem. Dobra.
e,
pięćdziesiąt pięć to jakieś dziwne rol-, rolki.
e, poczekasz na mnie chwilę, bo ja zaraz dojdę do czterdziestu z moim internetem.
O, czy już czterdzieści?
No. E, bardzo ciekawy level to trzydzieści dwa.
Nie, nie pamiętam.
E, po prostu wchodzisz, jakby wspinasz się B M X-iurem. Siur. B M X-iur.
A jak tam twoja R F Z? <laughs> Się przestał odzywać.
Idealny sposób na uciszenie kolegi.
<laughs> Jak tam twoja R F Z, którą musisz kopnąć pie-, dwanaście razy, żeby odpaliła?
Zamknij ryja.
<laughs>
To tylko to ty, każdy powinien zrozumieć, że jak robi się coś przy kolegach, to nigdy nie wychodzi.
Dobra, tutaj można jeszcze na Rage Speedzie. A tutaj już nie.
E, a tutaj już można tylko na Rage'u, a nie na Rage Speedzie.
I show speed, dobra, lecimy.
Uuu. O kurde. O kurdeż.
trzydzieści pięć to bardzo ciekawy level. Jak większość tutaj.
Ej, mi się giga podoba to obvi.
No, jest jeszcze takie, że masz jetpacka. I, i hobby.
Pyk. Potężny skok.
E, Rage Speed. E, ja już jestem na czterdziestu dosłownie.
Szczerze, moim zdaniem pierwsza osoba pomaga w jeżdżeniu na tym obvi.
Zależy jeszcze kiedy. Na jakiś level. Najgorzej jak ci wyskakuje reklama, że musisz coś kupić za Robuxy, to wtedy jest najgorzej na pierwszej osobie, bo tego nie usuniesz.
Musisz?
No, że jak ci wyskoczy jakaś reklama, że czy chcesz zabić wszystkich, to ten, to, mus, to, masz, to nie możesz sobie usunąć tego, bo, bo jakby kursor,
A mi, mi się samo usuwa.
no ale po chwili dopiero.
Ale to też nie jest na cały ekran, tylko taka malusieńka reklamka.
Tak, ale mnie to wkurza.
Would you like to y, purchase motorcycle?
No, I have. Nie!
No.
Never.
No.
Mi też właśnie wy, wyskoczył motorcyczek.
A mi, mi wyskoczyło jeszcze coś innego. Dobra, to... Dobra, y, włączam... Y...
No. Włączasz.
Ach.
Swoją...
Włączam trzeci, trzecią osobę, czyli cheaty wśród B M X-arzy prawdziwych.
Tak. Nie wiem, nie miałam B M X-a, miałam kupować, ale...
Y, ja też nie miałem X D.
Więc co ty wiesz o B M X-ach? E, w ogóle kilka tutaj levelów.
Jezu! sześćdziesiąt sześć to jest masakra.
E, może dojdę do czterdziestu pięciu w, zamiast, zanim to zrobisz.
Dobra, tutaj nie, nie, nie można, nie tyle nie trzeba, co nie można jechać szybko.
Gdzie?
Nie! Mnie coś zaraz, mnie coś zaraz powali.
E, level czterdziesty piąty jest trudny.
Nie pamiętam.
Chodzi o to, że masz kółka takie, a, na, a obok nich takie walce, walce czerwonej energii, które cię zabijają.
A, tak. A, no to, no tak, to ja to przechodzi... Ja w sumie na tym chyba najwięcej spędziłem ze wszystkich leveli.
Poza tym oczywiście.
E, a co?
Nie.
Nie! E, w tym levelu po prostu nie można szybko, to jest pewne.
Nie, ja, ja właśnie jak nie jechałem szybko, to nie mogłem go zrobić. Trzeba po samej, po samej krawędzi możesz praktycznie przejechać, nie?
Serio?
Potem lekko skręcić i tak cały, cały czas skokami jechać.
No nie. Nie sądzę.
W sensie, bo tam jest jeszcze taki jeden mniejszy.
No tak, i to jest wkurzające, jak jest ten mniejszy. Przez niego się umiera.
To może, możesz zrobić sobie kamerę z trzeciej osoby, dać ją idealnie nad głowę twojego ludzika, tak żeby była nad głową i wtedy jest łatwo.
No.
Jest! Przeszedłem.
A co tam było?
Tam były obracające się takie rzeczy, które były umieszczone cały czas w jakimś innym miejscu i one się tak szybko obracały, że tego praktycznie nie dało się przejechać. Poza tym jeszcze między nimi były takie szpary, o które można było walnąć podczas skakania.
Nie! Na ostatnim skoku się wywaliłem. Matko jedyna. W ogóle wiesz, co jest słabe w tej grze? Że mi usunęło moją głowę Moai.
Kurde. Miałem sześć dziewięć i to jest w sumie takie proste.
Gra...
To jest taki parkour na takich wiszących platformach, tylko że na, po, po bokach są takie ściany z tej czerwonej energii i to w sumie nic nie zmienia, poza tym, że nie musisz czekać, aż spadniesz i się zabijesz, tylko że zabija cię od razu, jak dotkniesz ściany.
Tylko że trudniejszy.
Więc to jest, więc te utrudnienia moim zdaniem pomagają.
E... Ten, nie marnują ci czasu.
Dobra.
Nie, czemu to była szpara? Oczywiście musiała być taka szpara, w którą nie miało prawo nic wpaść, ale ty wpadłeś. Przynajmniej jesteś slim wtedy. Nie! Jest, udało mi się. A jestem na pięćdziesiątym wreszcie.
O, dobra, dobra. Teraz jest iShow Speed Level.
Zastanawiam się, kiedy będą takie levele, że będzie trzeba skakać po ścianach.
No na razie nie widzę takich leveli. siedemdziesiąt jeden już mam i jeszcze nie widziałem.
E, ja właśnie doszedłem do pięćdziesiątego któregoś. A pięćdziesiątego pierwszego. Mech.
Tam się masakra zacznie.
Aha, dzięki za informację. Ale nie uważam tego, co tutaj jest na... A to co to jest? Takie proste strasznie.
I schody.
Ale dobra, nie da się tego na speedzie.
Czego?
Takiego jednego poziomiksa to trzeba jechać po obręczach. I jak w Fall Guys.
O, wielka kula! Wielką kulę znalazłem.
To już dużo wielkich kul było.
No, ale ja miałem pierwszą. Teraz skakanie po tych, po jakichś owalach. Na których pewnie nawet nie trzeba skakać, tylko można tak jechać. Tak, dobrze myślałem.
Haha, powiem ci coś śmiesznego. Dostałeś owal.
Za co niby?
Za ten owal.
Aha.
<laughs>
Co ja miałem zrobić? A no tak, zapomniałem cię zaśmiać. Ha! Bardzo śmieszne, wiesz, Adam. Normalnie. Śmieszniejszych rzeczy w życiu nie słyszałem.
O nie, teraz jest jeszcze gorsza, czy jeszcze gorsza. A nie, jednak nie.
Po prostu nauczyłeś się tamtej na pamięć. Który mówisz, że level to było istne piekło?
Yy, sześćdziesiąt ileś, sześćdziesiąt jeden, coś takiego.
A to ja już doszedłem do sześćdziesiątego. A? E.
Że są takie spinningujące ściany, które się obracają jak takie wiatraki.
Okej. E, na razie e, sześćdziesiąty pierwszy to jest taki labirynt z czerwonymi ścianami. To jest proste.
A, to ja mam na osiemdziesiątce taki sam labirynt z czerwonymi ścianami.
Tylko pewnie dłuższy.
W sumie to nie wiem. Moim zdaniem to jest...
Nie dowiesz. Nie dowiesz się.
O, dobra, mam, mam, mam level, który można na speedzie przejść, bo masz parę po środku.
E, dobra, let's go.
O nie, potrójne kule do wyburzania.
Zobaczymy na nagraniu.
Jedyna szpara w całym poziomie. I oczywiście musiałem w nią wpaść. To taka, że się rower nie mieścił, tylko musiałem bokiem stanąć.
No ja też tak miałem. E,
Dobra, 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 dobra.
co jest? Ta gra ma dziwne hitboxy. Dotknąłem ściany całą po, połowę ciała i, nie, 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 i się nie zabiłem. To znowu, to znowu umarłeś?
Dobra. Eee, tak.
Nie, co jest?
Ale ja już mam osiemdziesiąt cztery.
A poczekasz na mnie, bo jestem już blisko.
Czyli?
Bo ja wiem. Prawie siedemdziesiąt.
To dobrze.
Poza tym zobacz, że ja miałem te przerwy w dostawie prądu, <laughs> tak zwane. Albo raczej internet.
Albo raczej, raczej internetu.
Prąd, internet, jedno i to samo.
Jedno, i jedno potrzebne do życia i drugie.
Nie! Tak. W tych czasach niemożliwe jest bez tego żyć.
No nie, kurde, zrobił rampę, pod którą rower nie może podjechać, bo ma za mało mocy.
To może spamuj skokiem.
Zadziałało.
Widzisz, oglądanie TikToka działa. Bo mi się wyświetli przyjść live z, z tą grą. O, siedemdziesiąty level. Dosyć prosty jest. Jakby nie patrzeć. Motocyzek. Do you want pop-up ads? No. To jest zabawne.
A ty grasz, a ty grasz trzeciej os... O, dobra, teraz prosty levelek.
Nie.
Chłop chciał, żeby było prosto, w sensie trudno, ale, ale coś mu nie pykło, bo zrobił taką szparę po środku, że idealnie można przejechać pomiędzy wszystkimi pułapkami.
Ale coś mu... Oj. Mad skills on, on your B M X. To jest w sklepie. A wszystko za Robuxy.
I za jakieś...
E.
Można kupić za te trofi jakieś. Yo! A nie, jednak nie.
Ty. Ty, jest jakieś koło. Co dostanę? A. Neonową farbę dostałem. I mój rower się teraz...
Ej, rozumiesz, że ja tak szybko jechałem, że mi nie zaliczyło checkpointa? Tak. Nie. No kurde. O, o nie, znowu rozłączyło. Dobra, widzisz, ale mam dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dwa. Dobra, słuchajcie, skupienie teraz. A dobra, to jest. Ech, ja mówię, że jest łatwe. Serio. E, dzień dobry. Jesteś tam? Halo? <gasps> Nie. Jest. Dobra, widzowie, ale tym, słuchajcie, zajmiemy się w następnym odcinku. Jeśli się wam podobało, zostawcie łapeczkę w górkę. No ja co? Yy, no, do następnego.
A ja czekam na ciebie.
Mordo, to jest takie proste.